Witajcie moi kochane kaczki w końcu na moim kanale. Dzisiaj dla was przygotowałam kolejny vlog. Ogólnie to może się wydawać, że nagrywam to tego samego dnia, jak zaraz będziecie widzieć filmiki. Nie, nie nagrywam tego, tego samego dnia, tylko innego. Yy, no, wieje wiatr trochę <laughs> i jest cieplej niż na pewno wtedy. Nagrywam dzisiaj yy, to, oto, yy, to, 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 no, to przywitanie, bo wcześniej jakoś nie, nie udało mi się go nagrać. Eee, a więc, no, Boże, jak wieje, ale jest mega ciepło. Także przyszła mi już paczka z bryczesami i z polo. Później pod koniec odcinka zobaczycie właśnie e, unboxing tego ptaszki. <laughs> Zobaczycie, um, zobaczycie unboxing właśnie tej paczki. Jestem bardzo podekscytowana. No a więc co, moi drodzy, um, chyba widzimy się teraz w dzień, kiedy mam trening. Okej, ogólnie właśnie za mną widzicie naprawdę przepięknie. Dobra. E, dzisiaj jestem taka trochę ubrana tak bardziej na wio- wiosennie. Mam tutaj bluzę, sobie wzięłam jakąś. Em, no. No i mamy tutaj moje bryczesy. Ogólnie to właśnie sobie niedawno kupiłam bryczesy. I już niedługo będę je miała. Myślę, że na tym odcinku już będziecie mogli widzieć unboxing. Ale co? Mam nadzieję, że nikt mi tej bluzy nie pobrudzi. <laughs> A więc dobra, nie przedłużam już i jedziemy do stajni. I naprawdę nie mogę z tego, jakie to jest zielone już wszystko, naprawdę. I jeszcze taki fajny wiaterek. Zobaczcie. Jak wszystko już się zieleni. W zasadzie to już od dawna. I zobaczcie, jakie fajne niebo, ładne. Ale naprawdę to niebo jest ładne. Naprawdę, mi się mega podoba. No. Ostatnio się jakoś ostatnio zaczęłam interesować astronomią. A więc może też trochę dlatego się tak zachwycam tym niebem. No nie wiem, <laughs> tam jest słońce. No i co? No i zakładamy te brudne buty. Muszę je naprawdę niedługo umyć. I tutaj mamy czapsy. Ale naprawdę to zielone to tyle daje. Tak, piękny efekt. <laughs> No jakby naprawdę jest tak zielono, że ja po prostu nie mogę z tego. O, moja ręka. I tak wcześniej wyszłam bez butów. No, ale one są tak brudne, że ja po prostu nie wiem. Zobaczcie. Bajka! Bajka!
Jaka piękna maska. Tak, chyba ją już kiedyś zakładałam, na półkolonia chyba.
Się, chyba dobrze to nie, bo jakby to jest to kółko i to trochę tak przeszkadza.
No chyba tak. Powinno być, tak mi się przynajmniej wydaje.
Nie, nie wiem, bo ja pierwszy raz to zakładam. A czemu to jest takie? Aha,
Kurde, ja się pytam, kto ciągle to nie odczepia. Nie mogę z tego. No i tu widzicie mój trening na bajce. Powiem wam szczerze, że było naprawdę dość fajnie, chociaż że kiedy najeżdżałam na przeszkody, trochę tempa nie miałam. Będziecie mieli pokazane filmiki i z środka, i z, z bandy jakby, ponieważ to z bandy nagrywał mój tata, za co bardzo dziękuję, oraz e, przyjaciółka Oliwii, e, te z środka, za które także bardzo serdecznie dziękuję. No i co? No i dzisiaj prawie spadłam z bajki. Akurat to było, że bajka się potknęła od rąk przed i po prostu tak to się stało, że po prostu tak, że nie miała tempa na to. W zasadzie, no po prostu jej nie pasowało, potknęła się tylnią nogą i tak się to właśnie stało. Ogólnie jak zmieniliśmy kierunek, mieliśmy na to znowu najechać. Dlaczego nie mogłam na to najechać? W domu sobie na to pytanie odpowiedziałam, bo długo się nad tym głowiłam i doszłam do wniosku, że po prostu się mi to bała. Także nie powiem, abym ja była jakoś trochę mniej pewna, bo się nie bałam na to najechać. No i tutaj macie właśnie to. I szczerze, mogła się trochę bać. Tutaj w ogóle mamy jeszcze skoki, nie wiem skąd, bo później potem mieliśmy zmianę od razu kierunku. I tutaj już naprawdę mi bardzo szybko jechała, później poprawiałam, bo postanowiłam się zapytać trenerki, czy bym mogła. No i mi je trochę obniżyła, dała mi trochę ich mniej i po prostu pojechałam to drugi raz. I kiedy bajka się już uspokoiła, to naprawdę mi to bardzo dobrym tempem najeżdżała. Myślę, że to także mogło być spowodowane tym, że po prostu, nie wiem sama <laughs> dosłownie, może tym, że wtedy koni nie było innych na śladzie, ale tak naprawdę szczerze to nie mam do pojęcia. No i co, tu już więcej nie mam nic do mówienia, a więc teraz sobie możecie to obejrzeć już bez mojego komentarza. No i ogólnie także chciałabym jeszcze dodać ostatnio, że czasem mi się zdawało ją trochę za dużo, za mocno, za bardzo agresywnie.
Jakby użyć łydek, co było w niektórych momentach widoczne, ale po prostu nie umiałam wtedy tego kontrolować. I to się zdarzyło w zasadzie na najazdy na przeszkody. Próbuję to kontrolować, ale to naprawdę jest dla mnie trochę trudne. Na przykład na Lakim mam taki problem, że naprawdę łydki mi <laughs> latają po prostu i nie umiem ich utrzymać w jednym miejscu. Staram się to naprawić, ale bywa różnie. Dobra, witam Was znowu i musiałam zasłonić tam roletę, bo światło jakby załamywało się, tak? No i mamy tutaj moją przesyłkę z bryczesami i polo. Mam nadzieję, że bryczesy nie będą na mnie za duże, bo wszystkie spodnie w zasadzie są na mnie za duże. A ostatnie bryczesy, jakie sobie kupiłam, były <laughs> na mnie o wiele za duże. A więc mam tutaj w ogóle nożyczki, w ogóle ja mam od ośmiu lat, odkąd poszłam do pierwszej klasy. A więc no, a więc idziemy już odpakowywać, bo już się nie mogę doczekać. Wow. Zobaczcie tylko na to. Na ten kolor. Mi się wydawało, że będzie jaśniejszy, ale ma o wiele piękniejszy kolor. Jezu, jakie to jest ładne. Boże. I te brązowe, czarne bryczesy. Nie wiem, czy one nie są za duże znowu. <laughs> Mamy tutaj już nasze bryczesy z Horza. I dobra. Tadam. Aż się teraz boję, czy nie będą na mnie za małe. <laughs> Jestem tu. To są bryczesy. Będą dobre. One będą dobre. Bryczesy będą na mnie dobre. Spodnie będą na mnie dobre. Jezus, niezwykłe. Ale naprawdę jakby one trochę wyglądały na takie za małe na początku, kiedy zobaczyłam. Jakby na początku jeszcze trochę za, na za duże, bo tutaj było takie dość szerokie i po prostu myślałam, że mogą być na mnie za duże, ale wreszcie są chyba dobre. Znowu nożyczki w dłoń i zaczynamy.
Piękna! Nie mogę, to jest tak piękne, po prostu, naprawdę. Przepiękny kolor. Tutaj mamy, nie no, jest po prostu przepiękna. Zobaczcie, jakie to jest piękne, tutaj mają, ma kryształki. Zobacz. A nie, to nie są kryształki. To są dziurki tutaj są zrobione. Dogrywam jeszcze wam tutaj dzień później, ponieważ wiem, że nie wszystko opowiedziałam o tych tutaj rzeczach, które do mnie wczoraj przyszły. A więc może zacznijmy od, od pola. Po pierwsze jest z firmy Vertigo, czy jakkolwiek się to czyta. Ogólnie polo jest różowe, jak widzę teraz w świetle dziennym. Jest trochę wyszywane białą nitką, co naprawdę bardzo, bardzo da- daje dużo temu tej koszulce. Także z tyłu ma taki dziurkami zrobiony napis firmy oraz to myślę, że ma na celu, aby trochę powietrza przedostawało się pod koszulkę, po prostu aby była taka przewiewna trochę, a po drugie po prostu, aby było z tyłu nazwa tej firmy. Z boków ma też trochę inny materiał, który trochę nie wiem, czemu ma służyć. No i ma jeszcze taki jakby, jakby takie coś tutaj, to, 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 na szyję, co naprawdę mi się mega podoba zawsze w polach. Na obu rękawkach ma także logo firmy oraz jej nazwę, tylko już zrobioną z takiego odblasku. Myślę, że to naprawdę bardzo fajnie się prezentuje te odblaski i naprawdę są mega fajnie dodane do tej koszulki. Następna rzecz, jaką mamy, to kurde wiatr jest ciągle tam. Świetnie. Uwielbiam wiatr, po prostu uwielbiam. No to następnie przejdźmy do bryczesów i po pierwsze są one czarne i naprawdę takie czarne, tak jak inny czarny. Ma także pełny lej, jeśli dobrze widzę, albo chyba tak, chyba pełny lej. Z przodu ma także taki oto znaczek Horza, bo to jest z firmy Horse i są naprawdę bardzo fajnego, z bardzo fajnego materiału zrobione. Są naprawdę bardzo wygodne i jeszcze może w nich nie jeździłam, ale jeśli w kolejnym vlogu się dowiecie, jak się sprawują, jak mi się w nich jeździło. Ale na razie jak je przymierzałam, to naprawdę są mega, mega fajne. Są one z wysokim stanem i ja osobiście takie spodnie bardziej lubię, a więc jeśli chcecie, to myślę, że będą bardzo fajne dla Was. Ogólnie to one nie są jakieś nie wiadomo jak grube, aczkolwiek myślę, że na zimę, jak i na lato będzie w nich naprawdę fajnie się jeździć. Dobra, więc to już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Vlog był jeszcze później unboxing, jeszcze później musiałam tutaj dogrywać. I to by było wszystko na dzisiaj. Żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i bye!